Witam Was z tej strony Dawid i zapraszam do kolejnego odcinka Zagrajmy w Quake 2. Okej, tutaj ostatnio skończyliśmy. Chcę przypomnieć, aha, tam idzie. Ten robocik się obudził. Teraz z rakietnicy nawala. Dobra, jakoś inaczej go rozwalę. Chyba z miniguna najlepiej. Okej, poszedł na parę hitów. Ogólnie teraz zacząłem MDK nagrywać. Jak chcecie, to sobie obejrzyjcie. Już na zapas nagrałem dosyć dużo odcinków. Teraz praktycznie sobie tylko wrzucam. Chwila, tutaj nie było windy, jest, ale ona nie działa. Muszę wejść na górę, żeby działała. No znowu jest to takie więzienie fajne. Szkoda, że nie mam railguna. To szybko bym się z nim uporał. O, twardy jest. No, raczej był twardy. Teraz on. Szkoda, że salto nie zrobił. Jak pocieśnie się zabija w grze. Okej, żyćko jest. Co mam zrobić? Coś to mam zrobić, dobra. Mniejsze o to. Ogólnie oni tak mają, że bez głowy jeszcze strzelają przez chwilę. No nie ma jak to shotgunik. Sekret. W sumie taki sekret, że sekret bez sekretu.
To jest bardzo mocno oczywiste, że to jest sekret, bo tu nawet ktoś przez przypadek by strzelił w te beczki wybuchowe, to od razu by odkrył ten sekret. Dobra, chyba nic tutaj nie ma. A nie, amunicja jeszcze tu jest, ale nie potrzebuję, bo mam 300, ale chyba mi się powiększyła pula amunicji, bo miałem wtedy maksymalnie chyba 200, a teraz już mam 300. Nie jestem pewien od czego. Okej, to mutant. Też kiedyś jak grałem w Quake'a, się ich bałem. O, sekret, o którym nigdy nie wiedziałem. No pamiętam, jak te właśnie te mutanty tak warczały. A kiedyś było takie momenty w grach, że czegoś się cykałeś, jakichś stworków. Teraz to tak nie ma, ale kiedyś tak było. Nie, że się bałeś tak totalnie, że nie grałeś dalej albo coś, tylko taką adrenalinę miałeś, że tam nagle jakiś taki silniejszy stworek, który skacze albo coś tam robi. I się go cykałeś. Wilka? Dobra. Właśnie o to chodzi, że tak skaczą, tak nagle na ciebie wyskakują. I zawsze miałeś takiego cychora. I przynajmniej ja tak miałem. Teraz to już tak nie ma, ale kiedyś to było. Ogólnie jedyną grę, którą się boję grać, to jest Amnezja. To jest chyba jedyna gra. Jak ktoś kojarzy Amnezję, to wie, to raczej powinien się domyślić, czemu się boję w taką gierę grać. Ma ten klimacik. Ogólnie w Somę też grałem, ale w Somę to tak no nie cykałem się tak na pewno jak w Amnezji.
Grałem sobie w Soma i w pewnym momencie przestałem grać. W sumie nawet nie pamiętam czemu. Coś czuję, że możliwe, że po prostu grałem, grałem. Fajnie się grało, pewnie jakąś inną grę zainstalowałem. Jakąś ciekawą. I potem poszła w odstawkę ta Soma i w sumie tyle. Jak już na przykład jakąś grę długo nie gram. Wiem, że w nią grałem, ale potem przestałem i już ten. No i ogólnie już nie pamiętam, co się działo w tej grze i tak dalej. Potem mi się nie chce w taką grę grać za bardzo. I najczęściej usuwam i powracam po jakimś czasie, żeby ją przejść całą. To możliwe, że któregoś dnia zrobię może nawet z tej gry Soma ten, nie gameplay, tylko zagrajmy. Zagrajmy w Somę. Bo z Amnezji raczej nie. Może kiedyś, ale to tak kiedyś. A teraz przeważnie nagrywam wieczorami. To może kiedyś jak będę nagrywał rano, żeby było głośno za oknem, żeby ludzie chodzili, no to wtedy mogę nagrywać. Ale tak to no nie za bardzo. Wieczorami. Okej, tutaj co tu jest? Tu chyba będzie loading, jak tak to się wracamy. No, w sumie mogę granatnika użyć. Aha, już pamiętam, to ja sobie zapiszę na wszelki wypadek. Nie load, tylko save. To jest fajna broń, ale to jest taka pułapka. No nagle tak podłoga się otwiera. No i tą broń też lubię. Bo na razie ją będę używać. Chociaż nie, no na nich to wolę to.
A pełno trupów. Okej, na którym guziku nie wiem w sumie, ale... Jest, ten laserek też fajny jest, podoba mi się strzelanie właśnie z niego. Okej, tam będzie chyba loading, nie jestem pewien, ale wolę wrócić się. Pójść tam, gdzie już byłem. Zrobić co trzeba i z powrotem najwyżej tutaj wrócę. Bo już parę dni nie grałem i już trochę nie pamiętam. Nie za bardzo mam pamięć do gier. Chociaż to też zależy od jakiej gry. No ogólnie na razie będę nagrywać pewnie jakieś starsze gierki. Może później zacznę jakieś trochę nowsze. A to ze względu na to, że taka stara gra nie grzeje tak komputera jak te nowsze. A jest gorące, to nie chcę robić sobie z komputera grzejnika dodatkowo. W takie dni gorące właśnie zwłaszcza. No a jak gram w tą grę, to tak luz, a jak gram w MDK, to trochę taki mam stres, znaczy stres. No takie skupienie, że no nie ten. Nie mogę za bardzo opowiadać sobie i tak dalej. Bo jednak MDK jest dosyć trudną grą. Jak się gra w trudną grę, no trochę jest, no nie że lipa, tylko po prostu jest, wiadomo. Nie idzie się tak skupić na komentowaniu. A jak jest gra prosta, łatwa i nie ma zbytnio momentów takich no trudnych, to fajnie się gra. Czy się komentuje. Jest taki luzik i można sobie pogadać.
Ogólnie jeszcze w planach w ogóle nie mamy następnych gier, bo to są MDK, Quake'a i myślę co jeszcze by tam zrobić. Czyli pierw ukończę te serie, co teraz są. O, ile hapsa, o, 212. Najpierw skończę tę serię, nie będę robił tak, że nie będę, że nagle jakaś znowu nowa seria, tylko postaram się zrobić w taki sposób, że kurde, nawalał mnie. No to skończę tą serię, te dwie serie skończę, MDK i Quake'a, i potem zacznę znowu jakieś dwie. I tak cały czas będę robić. I może zrobię, nie wiem, tak myślę nad czymś takim, że jakieś gry internetowe, ale to nie będzie zagrajmy wy, tylko nie wiem co jeszcze nie wymyśliłem, ale takie po prostu taki gameplay z komentarzem, ale taki zwykły gameplay. Jakiś meczyk z jakiejś gry. Nie wiem, bo na przykład będę grał ten w Warcrafta, World of World, nie mogę się wysłowić, no Warcrafta. I nie wiem, pójdę sobie na jakiś raid moją postacią, powiedzmy na 90 levelu na jakimś serwerze. Pójdę sobie na jakiś raid i nagram sobie po prostu filmik z tego rajdu. No i coś takiego właśnie. Albo nie wiem, jakąś grę, powiedzmy, tak czysto teoretycznie CS-a na przykład jakiś meczyk po prostu sobie nagram. No, takie coś właśnie sobie bym zrobił, mniej więcej, takie pierdółki z internetu i z komentarzem. Taki gameplay, ale z komentarzem, może to tak nazwać. Takie losowe rzeczy z gier internetowych. Więc wtedy jak ktoś by chciał, to tak, by grał na tym samym serwerze co ja, na przykład WoWa. Mógłby mi napisać, to bym z nim na przykład nagrał filmik. Jak nie wiem co robimy, idziemy na dungeona. Albo coś. Albo jak śpimy.
Tego typu rzeczy. Okej, ja zdobyłem chyba klucz taki piramidowy, ale chyba tam nie byłem. Właśnie teraz sobie przypomniałem, że tutaj byłem, tam wiem, że wyłączyłem te lasery. Wszystkie. Okej, tu jest ten most właśnie. Nie wiem, czy tu trzeba iść, bo już mam chyba ten klucz z piramidy, gdzie tam na samym środku trzeba było wejść. To nie wiem, czy tu już... Czy tu trzeba, ale ogólnie chyba warto sobie obczaić, może jakaś nowa broń będzie. Więcej amunicji, wszystkiego więcej, to się zawsze przyda. Ta broń ma co do siebie, że jak przestanie się z niej strzelać, to ona jakby musi się obkręcić i dopiero potem można znowu strzelać. Coś w tym stylu jest. No ale nie ma co, widzicie, że ja cały czas używam tej broni. Żadnej innej nie używam. Tak jak używałem shotguna, teraz cały czas tej używam. Bo tutaj też ta amunicja nie leci aż tak szybko jak z miniguna, bo minigun jest fajny, amunicja właśnie. Bo tu troszkę ten serię walnę już 100 nabojów. Nie. 100 nabojów już nie mam. Prawie mam dwa tam na dół. Okej, wiem, że chyba tam na dole, albo nie na dole, chyba gdzieś tutaj jest. Była ta broń, właśnie. No za pierwszym razem, o, tutaj za pierwszym razem ją zdobyłem. Jako sekret. Okej, to będzie winda taka dosyć długa. Na dół. Nie wiem, czy nie będzie tak, że tutaj gdzieś przejdę dalej do następnej misji czy coś i tamto, co na górze jeszcze zostało, to już zostanie nieodkryte. Ale chyba nie, już nie pamiętam. Czy ten teren pamiętam, ale nie pamiętam jak to jest z tym przechodzeniem. O, tu właśnie te takie tortury są. Ludzi kroją. Ogólnie później będzie taka możliwość właśnie takiego lasera włączenia albo czegoś.
Takie rzeczy będą. O, mogę go jakoś od tyłu. Ogólnie ten, to nie ma czegoś takiego jak chyba atak z zaskoczenia. O, płyta CD. Tak wyglądały kiedyś płyty CD. O, widzę tam już robota w ogóle. Dobra, wyślę mu kilka. O, sam siebie chyba zabije. Nie gadaj, z rakiety mnie nawalasz. To ja cię z granatnika nawalam. No, te roboty twarde są mega. Dobra, używam tej broni teraz. Płyta CD. No to było właśnie tak. To czasy, gdzie właśnie nawet DVD nie było, tylko CD. A teraz praktycznie już nikt nie używa ani CD, ani DVD, tylko wszystko z neta można ściągnąć. No nie wiem, niektórzy powiedzą, że no kiedyś było lepiej z tymi płytami, ale szczerze, jakbym miał wybierać, to bym wolał właśnie mieć dobrego neta i po prostu ściągać sobie gry, bo to jest dużo lepiej moim zdaniem, niż trzymać się na płytach, które mogą się porysować, zgubić. A tak to wszystko masz na kompie i tyle. Zawsze można sobie wrzucić jakieś gry, jak się chce, na przykład na pendrive'a, instalki do gier. Dobra, schodzimy tam na dół. O, koleś jakiś. A powchodzimy sobie do cel. Jeszcze trochę czasu zostało. Sobie poobczajamy wszystko, pobierzemy. Wezmę sobie oczywiście shotguna, bo najlepiej się tych kolesi z shotguna rozwala. Bo ten shotgun jest taki przyjemny w strzelaniu. Nie wiem, w jakiej jeszcze grze taki shotgun był dobry. No właśnie w Painkillerze może. W Paint, ja zawsze mówię, że Painkiller, a nie Pain.
Paint Killer w Paincie. Okej, tu się wraca, ale wiem, że nie byłem w paru miejscach. Ja bym musiał ustawić, bo tutaj ten jeszcze w tej grze chyba nie używało się myszek, w których są scrolle. Kiedyś właśnie się myszki używało takiej nie laserowej, tylko takiej, co miała taką kulkę w środku. Ogólnie bym musiał sobie pada kupić. Ostatnio grałem w grę Castlevania. No i bez pada, no masakra. Nie dało się grać. Czasami by się przydało podłączyć pada do jakichś gier, bo na pewno niektóre gry są bardziej robione, na przykład teraz ten też Devil May Cry ostatnio nagrałem sobie gameplaya z Devil May Cry 4. No i też ten. <clears throat> No i też 100 razy lepiej by się na pewno na padzie grało. Choć pierw bym musiał się przyzwyczaić, bo ja na PlayStation 1 tylko chyba chwilę grałem kiedyś. U wujka jak siedziałem, w Tekkena pamiętam. Nie pamiętam, którą część Tekkena, ale wiem, że grałem w Tekkena. I zawsze wybierałem, zawsze mi się najlepiej grało tym takim kolesiem, co ma głowę tygrysa chyba. Zawsze nim grałem. A później się przerzuciłem na taką panienkę. Taką Chinkę, Japonkę. I tymi dwoma postaciami nawalałem. I pamiętam, że zawsze wujek mnie pokonywał ten. Miał swój ten, tylko kopniaki używał i nie mogłem nic zrobić. Ja tam próbowałem kombosy, nie wiadomo co, jakieś bigibasy, a wujek tylko ten. Kopniak, kopniak i leżałem. Zawsze. O, tu widzę kawał drogi. Enter. Enter. Kurde, nie wiem, czemu to działa z jakimś opóźnieniem. Użyłem dwóch itemków chyba.
Dobra, rozwalę ich. O, tutaj <laughs> gole się zgniatają. I żyjesz. Dobra.
Computer update.
Okej, jest update, zaraz mnie zgniecie. Dobra, no to tutaj już sobie zapiszę. Okej, zapisuję. No i dobra, i widzimy się w następnym odcinku. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Na razie.